Nie ukrywając, nie jestem jakimś kozakiem w budowaniu i nawet bym o tym nie wspominał, jednak ostatnio dużo osób prosiło mnie o ocenę wyspy na Skyblocku, a że niektóre były naprawdę ładne, to wraz z Kormexem wybraliśmy spośród wszystkich kilka naprawdę ładnych perełek. A pierwsza z nich wyglądała o tak. Muszę przyznać, że ta wyspa na pierwszym ujęciu może się wydawać nieco chaotyczna, jednak chodząc po niej i odkrywając wiele detali, jakie skrywa, staje się ona naprawdę ładna. Następną wyspą będzie ta wybudowana przez Jamnika 11 i spodobała mi się ona przez kilka dużych i ładnych budowli, które się tam znajdowały. Natomiast ta wyspa wybudowana przez tego gościa nie dość, że posiada dużą kaktusiarkę, to do tego wieżę w stylu przypominający trochę japoński, duży posąg Jezusa, ale przede wszystkim... A ja nie wiem, ja nie słyszę, bo ja mam teraz... O, słyszę! Ej, yo! Ale ładne.
No i jeszcze tutaj ma jakieś, ale nie puścił tego aktualnie.
Tak, serio, bardzo mi się to spodobało. Drugą według nas najlepszą budowlą była wybudowana przez gracza o niku Sałata 5262. I no, nie powiem, że ta budowla zrobiła na mnie ogromne wrażenie.
Ej, ale to jest mega ładne. Ja nie wiem, czy już tu nie byłem, ale jest mega ładne ogólnie. Zobacz, dobra.
I tym razem po prostu przez swoją estetykę i to, jak to się wszystko ze sobą komponowało. Najlepszą budowlą została ta oto wybudowana przez X Owieka i no wiem, nie każdemu może się ona spodobać, przede wszystkim przez swój średniowieczny styl, jednak mi spodobała się przez swoją prostotę, a zarazem dużą ilością detali i po prostu całą tą kompozycją. Piszcie, która waszym zdaniem była najlepsza i subskrybuj po drugą część.